Dom Wydawniczy Kontinuum przedstawia Al Capone, król bandytów amerykańskich. Autor Oliver Crawton. Tekst tej zbeletryzowanej historii Ala Capone ukazał się w Polsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku nakładem wydawnictwa Uniwersum. Czyta Aleksander Bromberek. Herszt szczurów okrętowych. Było to dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset siódmego roku. Data pamiętna i bodaj czy nie przełomowa w życiu późniejszego dyktatora szumowin i bandytów amerykańskich. Mały Alfred miał wówczas zaledwie dziesięć lat. Wrócił ze szkoły, jak zawsze głodny i zmęczony długą drogą, którą musiał przebyć pieszo. Siostrzyczka Mafalda oraz bracia Giovanni i Matteo bawili się u sąsiada. Ojciec, stary Sycylijczyk, który przywędrował do Nowego Jorku, kręcił się po brudnej izdebce, milczący i nachmurzony. W kącie siedziała matka i cicho płakała. Alfred wiedział o tym, że ojciec od dłuższego już czasu pozostaje bez zajęcia. W domu stale panowało z tego powodu przygnębienie. Nigdy jednak rodzice nie przyjmowali go tak chłodno jak tym razem. Mały Alfred czuł, że się na coś zanosi. Istotnie, po obiedzie ojciec zawołał go do siebie i przemówił tonem bardzo poważnym. Wiesz przecież, że twój ojciec jest nędzarzem, jakich mało. Nigdy jednak jeszcze nie był on w tak ciężkiej sytuacji jak dziś. Nie mamy już co żreć. Z twoją szkołą musimy zrobić śluz. Spróbujesz może coś zarobić, to nam pomożesz. Matka w kącie zapłakała głośniej. Alfredowi łzy stanęły w oczach. Żal mu się zrobiło zarówno płaczącej matki, jak i przygnębionego ojca. Poczuł się naraz człowiekiem dorosłym i odpowiedzialnym. Zapomniał wnet o głodzie, który mu dokuczał po nader szczupłym obiedzie i postanowił zabrać się energicznie do roboty. Włożył wytarty płaszczyk i udał się na ulicę szukać jakiegoś zarobku. Mały Alfred wrócił do domu późnym wieczorem, całkiem przemoknięty i wygłodniały. Żaden zarobek mu się nie nadarzył. To samo powtórzyło się kilka dni z rzędu. Alfred dawał sobie radę jak tylko mógł. Żebrał, żywił się nieraz odpadkami, które zbierał po ulicach i podwórzach, coraz rzadziej przychodził do domu, aż wreszcie przyłączył się do grona bezdomnych uliczników, którzy grasowali po brudnych ulicach włoskiej dzielnicy Nowego Jorku.
Nie trwało długo i Alfred prześcignął wszystkich pomysłami i sprytem, jaki wykazywał w sztuce złodziejskiej. Nikt z jego kolegów nie potrafił zdjąć z wózka handlarza tak wielkiej ilości owoców za jednym zamachem i pozostać przy tym niepostrzeżonym. Z czasem mały Capone wprowadził całkiem nowy system pracy, który polegał na kradzieży organizowanej. Al wyznaczył przytem każdemu z uliczników, którzy należeli do jego grupy, specjalną rolę. Nikt jego rozkazom się nie przeciwstawił i Al stał się wnet jakby dyktatorem kilkudziesięciu młodych złodziejaszków ulicznych, mimo że był najmłodszym spośród nich i nikt go na to stanowisko nie wybrał. Z czasem małemu Caponemu sprzykrzyły się kradzieże z wózków owocowych i zaczął szukać jakiejś innej pracy. Ciągnęło go niezmiernie do portu, gdzie zawsze było rojno i wesoło. Wolne chwile prawie wyłącznie tam właśnie spędzał. Nie trwało długo i mały Al stał się bardzo popularny wśród szczurów okrętowych, którzy grasowali w porcie nowojorskim. Wyręczano się nim dość często, powierzano mu różne sprawy do załatwienia i Al zawsze świetnie wywiązywał się ze swoich obowiązków. Był jakby nieoficjalnym członkiem bandy Pięciu Punktów, organizacji bandyckiej o żelaznej dyscyplinie. Z czasem wtajemniczono małego Caponego w specjalne sztuczki złodziejów portowych. Al uwijał się po okrętach, grając rolę chłopca do posyłek lub tragarza i badając jednocześnie plany magazynów towarowych, które jego koledzy w nocy okradali. Zdarzało się, że zabierano go nawet na wyprawy nocne. Po jakimś czasie przedstawiono nowego adepta portowej sztuki złodziejskiej, hersztowi bandy Pięciu Punktów, Johnny Torrio, który natychmiast wcielił go do swej organizacji. Torrio był jednocześnie właścicielem kilkudziesięciu tajnych lupanarów, czyli domów publicznych, hazardowych domów gry i temu podobnych. Herszt bandy Pięciu Punktów zatrudniał swych ludzi we wszystkich dziedzinach swej działalności, zależnie od specjalnego powołania każdego z podwładnych. Al Caponego Torrio przydzielił w pierwszym czasie do oddziału, którego zadaniem było pilnować dziewczęta z lupanarów, by któraś nie uciekła z klatki. Na tym swoim stanowisku Capone dość szybko zaawansował i został kierownikiem całej grupy. Po jakimś czasie Torrio przeniósł go do domu gry, przy czym zadaniem Ala było dbać o to, by gość, który nie stracił wszystkich pieniędzy podczas gry, został ogołocony należycie podczas swego powrotu do domu.
Capone i tu wykazał niezwykły spryt i zmysł organizacyjny. W jego oddziale żadna akcja nie była przypadkową. Capone tego nie lubiał. Wszystko odbywało się systematycznie i planowo. Podział pracy kwitł jakby w jakimś wielkim przedsiębiorstwie zracjonalizowanym, a żelazna dyscyplina, którą Al wprowadził, dokonywała cudów. Torrio przeniósł się w międzyczasie do Chicago. Do Nowego Jorku przyjeżdżał jedynie od czasu do czasu, by odbierać raporty od swych pełnomocników i zbierać dochody ze swych lupanarów i domów gry. Caponego stary Torrio nie spuszczał jednak z oka, nawet gdy siedział już stale w Chicago. Wytrawny przywódca szumowin amerykańskich przepowiadał swemu młodemu adeptowi niebywałą karierę bandycką i czekał tylko na okazję, by go zaprząc do jakiejś akcji zakrojonej na wielką skalę. Okazja taka wnet się nadarzyła. Capone handlarzem mebli. Momentem przełomowym w dziejach szumowin amerykańskich była data ogłoszenia ustawy prohibicyjnej, zakazującej sprzedaży alkoholu. Torrio był pierwszym, który zrozumiał, że zakaz ten może się stać źródłem olbrzymich, złotodajnych interesów. Już w listopadzie roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego buduje on tajne gorzelnie i werbuje klientów dla swych zakazanych wyrobów. Interes wspaniale się rozwija, ale Torrio wciąż jest niezadowolony. Ścigany przez policję, znienawidzony przez konkurentów, Torrio nie może sobie sam radzić z piętrzącymi się trudnościami i coraz nowymi problemami szmuglu alkoholowego. Nie chce zresztą zaniedbać swych niezliczonych, bardzo intratnych domów publicznych, połączonych z jeszcze intratniejszymi domami gry. Torrio postanawia przyjąć wspólnika. Nie waha się ani przez chwilę z wyborem i zaprasza do Chicago Al Caponego. Torrio zna i ceni wartość swego nowego współpracownika i od razu proponuje mu świetne warunki. Jego dochody wynoszą już w owym czasie przeszło sto tysięcy dolarów rocznie, z których ofiaruje Caponemu dwadzieścia pięć procent.
To był darmowy fragment audiobooka. Pełną wersję znajdziesz w Legimi, Audiotece, Publio, Virtualo, a także w Storytel oraz BookBeat.